Dobra. Bez odcinka stworzyliśmy łóżko i dwa schowki i ten piecyk. Bo <laughs> nie przyniosło mi dysku. Wideo na inny dysk, przez co nie miałem pamięci i musiałem wszystko skopiować na inny dysk. Potrzebuję kości, bo nie mam kości i są mi potrzebne do stworzenia swetra, żeby nie marznąć, bo to naprawdę denerwuje. Podczas, no mniej więcej koło wieczora zawsze jest zimno. No w sumie po południu, no jak widzicie, jest minus 10 stopni, ja wytrzymam minus 3. A te dziki bardzo rzadko dropią kości, więc nie wiem, czy nie będę szedł na normalny biom. A właśnie jesteśmy koło zimy, dlatego głównie jest tak zimno. No i zabiję jedno zwierzę i właściwie muszę wracać na bazę, tak? To jest naprawdę bardzo denerwujące. Kurde, podlećmy jeszcze tego dzika. Jezu, nie to. Zrobię tak, żeby go... Nie, że trafić, tylko po prostu, żeby on do mnie biegł. No i nie dropnął standardowo. Kości. Ściągnę zwierzęcego dokładnie. Rzadko słabo, że te dziki dropią, a właściwie... Niestety jestem na takim biomie, że tu ciężko jest. O, dobra, już w sumie nie muszę wracać, bo z tego co widzę jest już ciepło. Bo jest już dzień. Znaczy dzień był, tyle że taki... Tyle, że właściwie się robił dzień, przez co ci zimno było. A w sumie już prawie 3 godziny wipe, a my ledwo mamy bazę i piec, także trzeba już w końcu coś zacząć robić, bo tu mało co rzeczy mamy właściwie. Trzeba sobie jeszcze stworzyć fabrykator, bo tutaj już nic nie zrobimy. No i to stroje trzeba będzie tworzyć, które w sumie zaraz można iść do zimy. Tylko mówię, ten sweter trzeba stworzyć i krzemienia pozdobywać na ogniska na zimę.
Liście bym chciał mieć ubrania na zimę. Na te wszystkie chemikalia. Z tego plującego, z tego co wiem, że zależy, że dropnie skóra. Ja wolę to zabić. Jeszcze skóra krzemień, ale nie dropło tym razem. Wejdę może przez tego do hangarów, poszukam jakiejś rzeczy, może coś będzie. Może znajdę coś ciekawego, detonator albo coś, albo jakieś spraye właśnie do ubrań, tych lepszych. Mam taką cholerę jasną nadzieję. Pół fragmentu to jest fajna sprawa, to się przyda na pewno. Pół fragmentu kolejny. Pół fragmentu kolejny, to jest dobra rzecz. To 16 jest najlepszy case'ik, gdzie może być nawet chyba broń, z tego co wiem. Był. Te boksy są tak, co jest? Półukrywane, że to momentami ciężko znaleźć. To byłem chyba. Trzeba każdy róg przeszukiwać.
Halo.
No halo, halo, jestem. Jestem na hangarach, wiesz?
Hmm?
Ja jestem na hangarach.
Dobra.
Widzę go.
To masz?
Ta, hangar. Mniejsze drewno.
Lecę do ciebie. Główne?
Omija, nie wchodzi tu.
Przy naszej bazie?
Tak, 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 tak.
Lecę. Kurde, ja się kopię maka chciałem dać. Nie wiedziałem, że pójdziesz gdzieś. Co ma? Mniej więcej. Opisz.
Nie mogę. Łuk, ucieka. Ma pewnie lód.
Bijecie?
Ucieka.
To był jakiś event czy coś?
Nie, nic nie było. On coś ma, bo ucieka. Ale mnie przelogowało, kurwa.
W jaką stronę idzie?
W stronę naszej bazy. Ja go gonię tak, żeby się posuwał.
No nie mogę trafić.
Strona naszej bazy, czyli gdzie?
Tak, na prawo od bazy. Jest.
Widzę.
Twoje lewo, twoje lewo. Ja go gonię. Gonię go, udaję, że go gonię. Nie mam amunicji w łuku.
Masz łuk?
Nie mam amunicji w łuku. Udaję, że go gonię. On ma bazę koło nas.
Ty jesteś w sikierze? Ty masz sikierę?
Tak, tak, nie, ja go goniłem.
On cię goni?
On weszedł do tego boksa małego, do tego domku. On tam ma bazę. Ja wracam do hangaru. Jak jest taka mała, mała budka, co wygląda z daleka jak Buda.
Jestem obok kamienia, kampię się na niego.
Ja wróciłem. Ja wracam do hangarów. On ten. On ma... On miał jakieś itemy, bo w ogóle nawet nie podejmował walki, ja mam tylko łuk, nie? Raz go trafiłem, ale miałem taki wylew jeszcze w jednym momencie, nie wiem dlaczego spadły mi mega FPS w dół. Naprawdę, masakrycznie mi spadły FPS w dół. Tak totalnie mi FPS spadły w dół. Bo miałem chyba z 15.
Kampię się na niego obok drzwi, żeby nie otworzył. Aż otworzy i go zabiję. Byś tutaj przed i coverował czy coś.
No to nie usłyszę, nie? Będę podchodził. Masz jakąś broń przy sobie?
No mamenkę.
Dobra, to ten, to powinieneś dać radę. To jak go zabijesz, to od razu idź na ten, no bo ja nie mam nic w sumie. Jak go zabijesz, to od razu idź do łóżka i czekaj, aż on się wyrespi.
Wiem, wiem, wiem.
To jest jakiś noob, to jest jakiś bot, bo ten. No patrz, patrz na jego dom.
Obok chodzisz?
Nie. Jestem na hangarach, na końcu hangarów.
Boże, to splujące gówno.
Ale zlamiłem, kurwa, bo nie wiem, on mógł mieć dobry item, zlamiłem totalnie. Jedyny plus jest tego wszystkiego taki, że wiemy, gdzie mamy bazę i można go... W razie czego, jakbyśmy mieli CK, to jest bardzo blisko nas, właściwie nawet, no.
Chodź ty do mnie.
Dobra, czekaj. Aha, bo noc się robi.
Chodź do mnie.
Lecę, ale będzie mega zimno teraz, Oskar. Lepiej leć do bazy. Lepiej to pierdol. Bo on będzie widział i tak trzech przez ścianę ognisko, to nie wyjdzie. A nam będzie zimno. Bo...
Chodź, ale to na chwilkę tylko. Wiem, że otworzy drzwi.
No będziemy mieli minutkę jakoś.
Otworzył drzwi. Leży.
Pierdalaj się. Zamknął czy nie zdążył zamknąć?
Zamknął, pomocy.
Się zamknął się?
Nie, ale no tutaj jest chłop.
Tak też go zabił.
Chodź już tu do mnie.
No nie, biegnę, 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 bo ja byłem na hangarach, to trochę, nie wiesz, trochę daleko w sumie.
O, ja go nie zlutowałem. I idź go zlutuj, tam jest obok krzaku. Patrzę ci.
No 13 burka i 11 strzał.
Chodź.
To baza, chodźmy. A to z czego go zrobiłeś?
Zamki.
Trochę amunicja, ale dobra. Znaczy chyba nie warto było do 11 strzału, 10 burka. No, 12 jakoś, bo nie wiem ile miałem przy sobie. To się tam niszczyło.
Gdzie ty jesteś?
No koło bazy.
No.
Czekaj, bo ja żebym gdzieś poleciał w ogóle inną drogą. Ja myślałem, że ty biegniesz za mną, ja myślałem, że ty biegniesz za mną, a ty ten.
Właśnie widzę.
A to było to plujące gówno, kurwa. <laughs> Dobra, już jestem koło bazy. Bardziej ukryta teraz ta baza, bo to, no, mało kto chodzi w sumie taką dróżką. Dobra. No tak, daję ci do boksika ten. 12 tego. Bo to jakoś on miał 12, coś takiego miał. Kurwa, wyjebałem to. Dobra. Dobra, masz 14, bo nie pamiętam ile tego miał. I 11 strzał, proszę bardzo.
O kurwa, mać.
Co jest? No, bogaty lud, co?
Nie, nie chodzi mi o grę.
<laughs>
Weź semaka.
Maka, a gdzie dałeś?
Dałem ci już z amunicji.
Dobra, dzięki, dzięki. 13, na razie tego niebezpiecznie.
Dał mi żelazo i teraz tego, bo dam ci MK, bym potrzebował żelazo i tego, na ammo. Co sobie tylko podbierę.
Miałem jeszcze 8, ale ten... Skurwysyn mi zajebał jeszcze 8.
<laughs>
Nie no, nie bierz mi całego żelaza, stary. Bez przesady.
A ja kości potrzebuję.
No to ja też, bo żeś mi zabrał...
<laughs> Nie masz?
Nawet na sweter nie będę miał, bo to chyba żelazny trzeba nazwać żelazny sweter.
Nie, nie trzeba.
Nie.
Nie, to ci oddam.
Dobra. Trzeba fabrykator zrobić. Znaczy ten, workbench, bo nie możemy lepszy kilofu zrobić.
Kran trzeba to zrobić. Kreator totem klanowy. 50 no to później. Klucz dopiero za 15. Jakbyś mi tego nie zajebał, to bym mógł sobie zrobić, kurwa.
Okej, no dodam ci zaraz. Tylko stworzę amunicję.
Co tu jeszcze jest? No to workbench musimy zrobić i sweter.
A, to dobra.
Chodź na razie na ten, na... No wiesz, na... Do środkowego biomu pozabiję rzeczy. I pofarmisz. I chodź.
Poczekał, żebym wyszedł pierwszy, żeby drzwi zamknąć.
Nie, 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 w sensie to bardziej tak, żeby ten, że słyszałem, jakby ktoś chodził, bo to chyba byłeś ty. Wolałem poczekać, żeby to zamknąć drzwi, jakbyś się wyłożył, wiesz? Kurwa, przed chwilą byłem monitor i patrzę, znowu jest upierdolony. Z kapy, w kurwie to. Chodź, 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 Oskar. 19:08 jest.
Ja się rozgląda jak coś, ja nie mogę.
Czemu? No właśnie, ja też na razie nie za bardzo, także... Dobra. Ile ty kurwa tych stołów wytwarzania tu jest? Dwa koło siebie. Nie wiem, kto to tworzył, ale... Ale mózg totalny widzę.
Ty patrz, jaki ładny ten, to jest tak słonecznie, a to jest tak fajnie ciemniutko, by taka strona mroczna, tu jasna, ty zobacz. Fajnie to wygląda.
Myślę, to jak ta gra nie wygląda fajnie, to jedyne co to ma, naprawdę ładnie wygląda, bo to grafika jak w Fortnite jest mniej więcej, taka kreskówkowa. Ale co to naprawdę ładnie wygląda to słońce. Kurwa, te blaski słoneczne wygląda tak zajebiście.
<laughs>
No bez kapy to pięknie wygląda, kurwa. Naprawdę. Już muszę zaraz ognisko stworzyć, bo mam 5 minut do śmierci. Mięso mam. A nie, jednak nie mam. <laughs> Zabiłem dwa dziki, to myślałem, że mi dropło jakieś. Więc ty poszedłeś na prost, czy gdzie ty poszedłeś?
No.
Na lewo żeś poszedł, kurwa, nie na wprost.
Okej, weź patrzę, muszę odpisać.
Halo, jesteś?
Jestem, jestem.
To chodź tu.
Gdzie ty jesteś?
Patrz koło hangarów.
Ok. Zaraz zginę z głodu, chłopie.
No ja mam 5 minut właśnie też także. Właśnie dlatego tam poszedłem, bo tu jest sporo tego. Sporo sarn. Koło hangarów, nie?
Mamy na ognisko?
Tak. W sensie masz tego? Bo żebym teraz stworzył 3 strzały. 5 strzał i brakuje mi jednego krzemienia. Masz jeden?
Krzemienia, ale wykopię.
Dobra. Jeden krzemień potrzebuję tylko także. I chodź koło... No, no już ciągnę, że nic dodawałem. No koło hangarów. Nie, nie da się tam skoczyć, kurwa, stąd.
Ja ginę z głodu, chłopie.
Ile masz czasu?
14 sekund.
Co ty żeś, kurwa, Dlaczego żeś nie patrzysz na głód, tylko mówisz mi, jak masz 13 sekund do końca?
Ruszam się. Nie myślałem, że mam głód. Nie ruszam się.
Ja mam 4 minuty. To czekaj. Gdzie ty jesteś?
Próbuję czy krzemienia.
Gdzie ty jesteś?
No, ginę, kurde, jem surowe mięso.
Kurwa, ja nie mam mięsa, jak do ciebie pójdę, to też zginę. Mam 2 minuty do śmierci.
Mam pomarańcze jeszcze, dobra.
Chodź na te hangary, bo ja też nie mogę do ciebie pójść, mam 2 minuty. A to jest sporo jedzenia i muszę poszukać jakiegoś steka. Kurwa, chłop. Ja bym się z nim mógł bić, jakby nie miał 88 sekund do śmierci.
Chłopa masz? Idę.
W sensie koło hangarów, niedaleko hangarów jest. Tam trochę dalej, ale nie mogę się z nim bić, bo mam mało czasu. Dobra, tworzę to ognisko.
Masz jedzenia?
Mamy jeden stek.
No to lipa dla mnie.
Chłop jest koło tego. Koło hangarów, dosłownie teraz koło hangarów, nie widzi mnie. Jest trochę dalej, nie ma szans, żeby mnie zauważył.
Biegnę, widzę go.
Czekaj, ja zaraz mogę do niego pójść, tylko zjem tego steka. Za 6 sekund steka.
To jest golas, chłopie, murzyn.
Tak? No, łuk miał łuk.
Ta.
Także.
Ta, miał.
Dobra, biegnę. A jeszcze nowe strzały stworzyłem. Gdzie on poszedł?
Na E.
Czyli na skałę, tak? Na skałę?
Ta.
No to pewnie spierdolił. Gdzie ty jesteś? Halo?
<laughs> W hangarach.
W których kurwa hangarach? Ty nie chodzisz? Ukrywasz się tam?
Nie wiem, ja jestem w hangarach. Ty po hangarach chodzisz?
No dobra, skaczesz. Ta, ja, szukałem cię. Już myślałem, że ty z jakiejś innej rzecz poszedł. Słyszę, do skakania jest. No to ja nie strzelę.
Chodź po to jedzenie.
Mhm. Teraz masz 6 minut do śmierci, trzeba coś opolować. O. Zajebiście jest tak. No jak mnie wkurwia to, jak ja rzucam sarnę i ona się to odwróci.
Zbierz trochę krzemienia, tak z 30 jeszcze, wiesz, do bazy. 40 może.
Mhm.
Oskar, to zbierasz to mięso, to mięso. Ej.
No. No nie zbierałem. Już musiałem odpisać, już lecę.
Kurwa, Oskar, ja pierdolę, grasz, kurwa. Ile można odpisywać?
<laughs>
Przecież ci nie było przy oknie, bo...
Ale to jest taka sprawa poważna, poważna. Taka, powiedziałbym, że bardzo poważna.
Mhm.
30 sekund do śmierci mam.
No i kurwa macie, nie mam miejsca teraz, Oskar.
<laughs>
Od razu mówię.